Wczoraj mi powiedział, że... że to już koniec, koniec naszych marzeń niespełnionych.
Koniec naszych dalekich podróży. To początek nocy, w której chcieliśmy poznać.
Into this very throne, like a duck without a bone and like
Moja etiuda jest komunistyczna. Nie tak się robi filmy w Ameryce, panie Morrison. Brak narracji, brak sensu, apoteoza faszyzmu i film dla ćpunów. <laughs> Stary, a to była czysta poezja.
Cześć.
Cześć. Widziałem cię w Sunset. I tak byłaś do dupy.
Ty chamie! Masz wyjść na scenę! W tej chwili masz wyjść na scenę! Dobra, puszczaj, dobra! To jest wasz ostatni koncert.
Co, Jimbo, bawi cię to? Jesteśmy bez kasy.
Lider zespołu The Doors, Jim. Powiedz, jaką muzykę gracie?
Nasza muzyka jest rytuałem, rewolucją i teatrem. Jest szukaniem.
No ale czego szukacie?
Szukamy ostatnich drzwi, za którymi będzie, nie wiem, Bóg, szaman. Masz piękne ucho. Presence here, no God's presence there. What can you see we call?